Siemano, dzisiaj jak co tydzień Beczka, Brudna tajemnica.
Zawsze, gdy chcę trochę pofapać, solidnie się przygotowuję. Po upewnieniu się, że pozostali domownicy wyszli na długo z domu, zamykam
Aha, to tutaj już na starcie chodzi o walenie konia.
wszystkie zamki. Oczywiście wszyscy mają ze sobą klucze, więc to za mało. Podkładam wtedy pod komodę jakieś szmaty i przepycham ją pod same drzwi. Wszystkie okna szczelnie zasłaniam grubymi, bordowymi zasłonami i gaszę światła. Zza łóżka wyjmuję rolkę przezroczystej folii kuchennej. Rozwijam
Aż takie przygotowania tylko po to, żeby zezwalić konia, naprawdę?
dobre kilkanaście metrów i zakrywam nią całe stanowisko. Oba monitory, klawiaturę, mysz, biurko. Zero śladów. Upewniam się jeszcze raz, że drzwi są dobrze zabarykadowane, a okna zasłonięte. Wyjmuję także ukrytą rolkę papieru toaletowego, tym razem znajdującą się w głębi szafy. Muszę zaopatrzyć się na własną rękę, by nikt nie zauważył braku. Zamykam na klucz
No w sumie nawet mam to posunięcie.
jeszcze drzwi od własnego pokoju. Ostrożnie ściągam z półki słownik ortograficzny. W środku, w dziurze po wyciętych kawałkach stron spoczywa szyfrowany dysk zewnętrzny z zainstalowanym Linuxem. Odłączam
Dobra, schowany pendrive jeszcze zrozumiem w książce, ale po co zainstalowany Linux, skoro wszystko można na Windowsie?
komputer od internetu. Dysk podłączam do portu USB i odpalam z niego system. Wpisuję ostrożnie 32-znakowe hasło złożone z liczb, znaków oraz dużych i małych liter.
Ja pierniczę, zapamiętać takie 32-znakowe hasło to naprawdę jest cud, albo kurde, trzeba to wszystko mieć zapisane gdzieś na kartce, bo inaczej nie da się tego po prostu zapamiętać.
W katalogu Home znajduje się 780 GB porno, uprzednio ściągniętego
780 GB. Ja pierniczę, ile tego goście pościągał?
przez Wi-Fi z McDonalda. Ustawiam budzik, żeby zdążyć to posprzątać przed rodziną i zabieram się do roboty.
O kurde.
Gdy słyszę dźwięk budzika,
Aha, i kurde, nawet nie wiem, jak to skomentować tego ziemniaka, co chyba srał.
wyjmuję dysk zewnętrzny, odłączam zasilanie, chowam dysk do skrytki w słowniku i odkładam go na półkę. Podłączam internet, zdejmuję brudną folię, zawijam wraz z papierem toaletowym w kulkę i wrzucam do siatki, którą chowam w przeznaczonym specjalnie do tego celu plecaku. Otwieram drzwi, przesuwam komodę na swoje stare miejsce, odsłaniam okna i wychodzę na dwór. Sprawdzam, czy nikt mnie nie śledzi, po czym
Naprawdę, jeny, nie kumam, po co aż tak wszystko też dokładnie wyliczone, chociaż z drugiej strony lepiej być ubezpieczonym.
ruszam szybkim krokiem, zmierzając do pobliskiego osiedla. Gdy już jestem na miejscu, otwieram śmietnik specjalnym dorobionym kluczem i wyrzucam do niego zawartość mojego plecaka. Po drodze do domu kupuję dużą kolę i paczkę chipsów, by mieć wymówkę, jeśli rodzice już wrócili do domu. Robię tak od 3 lat i jeszcze nikt nie odkrył moich brudnych tajemnic.
No i w sumie nawet dobre posunięcie. Jako brudna tajemnica myślałem, że będzie to coś innego, ale okazało się, że jest to związane, żeby YouTube coś tutaj nie zrobił z gryzem. Oczywiście, kochany YouTube potrafi coś odpieprzyć. Siema.